Witam Państwa, nazywam się Paweł Kloc i reprezentuję firmę Cosmocel w Polsce. Dzisiaj występuję przed Państwem w zastępstwie specjalisty z Włoch Pietro Caporusso, który chciał Państwu przedstawić podstawy fizjologiczne do budowania plonu w uprawach jagodowych oraz praktyczne zastosowanie tej wiedzy w tychże uprawach. Nasza firma już z 60-letnią tradycją produkuje nawozy specjalistyczne, które w 40 krajach świata trafiają z powodzeniem do rolników i plantatorów wielu upraw. Mamy trzy jednostki produkcyjne, które znajdują się w Meksyku i w USA. Wiedza, doradztwo i wsparcie techniczne to podstawy naszej codziennej pracy na plantacjach wszystkich pracowników we wszystkich krajach. Dzięki temu zawsze można liczyć na rzetelne i praktyczne doradztwo zespołu firmy Cosmocel. Doświadczenie jest zbierane na wszystkich istotnych rejonach uprawy truskawek. Jesteśmy dostępni w Meksyku, w Kalifornii, w Brazylii, Hiszpanii, Francji, Maroku, Włochach, a także w Polsce. Jak wiadomo, nie mamy zbyt wielkiego wpływu na przebieg pogody oraz klimat, w którym uprawiamy. Także relatywnie mało wpływu mamy na samą glebę, w której uprawiamy. Natomiast jesteśmy w stanie kontrolować rośliny oraz wpływać na procesy w nich przebiegające. Dzięki badaniom naukowym i zdobywanej wiedzy możemy kontrolować coraz więcej procesów fizjologicznych i metabolicznych roślin. Poprzez odpowiednie nawożenie i stymulację jesteśmy w stanie przygotować plantację do warunków, które nie możemy kontrolować. To jest pogoda, klimat zmieniający się. Obecnie uprawa truskawek spotyka się z wieloma trudnościami, jednak by móc odpowiednio zareagować, musimy dobrze znać procesy zachodzące w roślinach. Dzisiaj chcemy Państwu przedstawić kilka kluczowych momentów i obszarów uprawy, które znacząco mogą poprawić osiągane plony w plantacji. Truskawki to byliny, które wykazują ciągły wzrost wegetatywny i generatywny i aby utrzymać wysoki potencjał plonotwórczy, należy cały czas dbać o system korzeniowy. Rozwinięty system korzeniowy z dużą liczbą korzeni włośnikowych stymuluje merystemy wierzchołkowe do produkcji cytokinin. Hormony te sterują rozwojem korony, kwitnienia i zawiązywania owoców.
Główne czynniki wpływające na potencjał plonotwórczy truskawek to oczywiście dobór odmiany, forma powtarzająca lub nie, rejonizacja tej odmiany, warunki klimatyczne i środowiskowe oraz agrotechnika. Skupmy się teraz na temperaturze i długości dnia, gdyż te czynniki mają istotny wpływ na wzrost i plonowanie truskawek. Powyżej 10 stopni Celsjusza uruchamiają się procesy generatywne w roślinie, jednak długość dnia determinuje rozpoczęcie indukcji inicjacji pąków kwiatowych. Jest to moment programowania owocowania w roku następnym. Długość dnia jest stałym czynnikiem plonującym, jednak temperatura i przebieg pogody mogą ograniczyć wykorzystanie tego potencjału. Warto pamiętać o odpowiednim nawożeniu plantacji w trakcie krzewienia się i następnych etapów rozwojowych. To jest formowanie kwiatostanów, kwitnienie i zawiązywanie oraz dojrzewanie owoców, gdyż są to procesy wymagające dużych nakładów energii. Kolejnym czynnikiem, na który chciałbym zwrócić uwagę, jest to fotosynteza oraz wpływ respiracji na wydajność fotosyntezy. Stres biotyczny i abiotyczny wpływa na podwyższenie respiracji, co przenosi się na zmniejszenie wydajności fotosyntezy. Wydajna fotosynteza buduje oczywiście nasz plon, dlatego rośliny należy utrzymać w najlepszej kondycji przez stosowanie najwyższych jakości stymulatorów. Dlatego chciałbym tu Państwu zaprezentować produkt MaxiGrow oraz jego funkcję i jak możemy zastosować ten preparat w produkcji truskawek. Dzięki MaxiGrow możemy uzyskać lepszą równowagę między procesem respiracji i fotosyntezy. Natomiast sam produkt zwiększa wydajność metabolizmu roślin, wchodzi w skład technologii Don't Stop Grow firmy Osadkowski. Posiada unikalny skład około 50 składników organicznych. Niska dawka aplikacji to 250-500 ml na hektar. Jest to produkt bezpieczny, nie pozostawia żadnych pozostałości w owocach ani w roślinie. W wielu krajach jest zarejestrowany z certyfikatem do upraw ekologicznych. Jest kompatybilny z innymi nawozami i pestycydami, wysoce efektywny w trakcie kwitnienia, wiązania owoców oraz fazy wzrostu owoców. Dzięki niemu osiągamy większe owoce, poprawione wyrównanie i ich jakość. Dzięki temu też zwiększa się opłacalność dla państwa. Na tym zdjęciu chciałem zaprezentować, jak stosowanie produktu MaxiGrow wpływa na podniesienie chlorofilu w tkankach liści.
Dodatkowo celem stosowania jest produkcja metabolitów w roślinie mających na celu wytworzenie bezpiecznej i znaczącej reakcji roślin do ciągłego wzrostu. Jakie zalecenia do stosowania jeszcze chciałbym tu Państwu zaznaczyć? Po pierwsze, częste aplikacje w niższej dawce przynoszą lepsze efekty niż pojedyncze zabiegi z większą dawką. Warto łączyć produkt z nawożeniem dolistnym odpowiadającym danej fazie rozwojowej, dzięki czemu osiągamy lepsze wykorzystanie składników pokarmowych. Proszę stosować wyższe dawkę jedynie w okresach stresowych, wymagających szybszego tempa reakcji. Kolejnym czynnikiem, który może i wpływa znacząco na utrzymanie tego potencjału plonotwórczego, jest wapń. I teraz chciałbym skupić się nad informacjami, które jeszcze do końca nie są poznane i na pewno w wielu przypadkach jeszcze się na temat tych funkcji wapnia nie mówi. Otóż wapń jest składnikiem oczywiście ścian komórkowych, które zapewniają stabilność, odporność komórek, ale także pełni rolę przekaźnika, umożliwiając prawidłowe funkcjonowanie rośliny. Wpływa na elongację komórek, bierze udział w regulacji aparatów szparkowych, bierze udział w procesach pobierania innych składników pokarmowych, uczestniczy w procesach enzymatycznych, hormonalnych oraz wpływa na jakość owoców. Wolny wapń w roślinie, który nie zostanie wbudowany w ściany komórkowe, zostaje wprowadzany do cytoplazmy. I ten wapń, który nie został wykorzystany, nazywamy wolnym wapniem i jest odpowiedzialny w cytoplazmie za produkcję kalmoduliny. Kalmodulina jest białkiem sygnałowym i odpowiada za reakcję rośliny. Im wyższa zawartość wolnego wapnia w komórce, tym bardziej roślina jest w stanie szybko reagować na stres zewnętrzny i aktywować naturalne mechanizmy obronne. Tutaj na tym slajdzie przedstawiam Państwu zależność zasobności lub ilości wapnia w tkankach na odporność rośliny na poszczególne patogeny. I widzimy, że przy niskiej zawartości wapnia ta ilość czy zdolność porażenia patogenów rośliny jest wyższa niż wysokiej zawartości wapnia w roślinach. Na tym slajdzie natomiast przedstawiam interakcję potaś względem wapnia. Wysokie stężenie wapnia w liściu jest warunkiem niezbędnym do zapewnienia aktywności poligalakturonazy pozakomórkowej do rozpuszczania blaszki środkowej, co przekłada się dodatkowo na zdolność rośliny do obrony przed takimi patogenami jakby szara pleśń.
Kolejnym składnikiem pokarmowym, który bardzo chciałbym tutaj podkreślić, jest krzem. Krzem jest pobierany przez roślinie w formie łatwo przyswajalnego kwasu ortokrzemowego. Jest pobierany z wody przez korzenie i liście. Transportowany potrafi być w roślinie przez ksylem i floem. Jest gromadzony i polimeryzowany w ścianach komórkowych, tworząc barierę mechaniczną. Odkłada się w strukturach zwanych fitolitami, które znajdują się w naskórku liści, łodyg, skórki owoców. Nagromadzenie krzemu w roślinie zawsze powoduje bezpośrednie nagromadzenie składników fenolowych, lignin i fitoaleksyn, tworząc naturalną barierę chemiczną. Na tym slajdzie chciałem wyszczegółowić Państwu, jak przeciwstresowo krzem działa dla roślin. Biorąc pod uwagę stres biotyczny i abiotyczny, przy stresach fizycznych możemy przeciwdziałać nadmiernej wilgotności gleby, zabezpieczać roślinę przed suszą, temperaturami ujemnymi lub zbyt wysokimi, promieniowaniem ultrafioletowym czy zagęszczeniem gleby. Natomiast pod względem chemicznym i mineralnym krzem zabezpiecza roślinom przez toksyczność metali ciężkich, niedobory składników odżywczych oraz ich nierównowagę w glebie, wysokie zasolenie oraz pomaga przy zbyt wysokim lub zbyt niskim pH gleby. Dodatkowo krzem wpływa na produkcję oraz regulowanie komórek magazynujących wodę w roślinie. Rola akwaporyn w suszy i tolerancja zasolenia indukowanej przez krzem w roślinach. Dzięki temu poprawiamy ten czynnik wykorzystania wody przez roślinę. I na tym slajdzie widać, jak pobrany krzem wpływa na ekspresję genów i produkcję tych komórek magazynujących wodę, dzięki czemu rośliny są w stanie lepiej zareagować, mają większy bufor wodny w sobie i są w stanie lepiej zareagować na niedobory lub złą kondycję gleby. Tak jak wspominałem wcześniej, krzem może być pobierany dwojako poprzez liść lub przez korzenie i wywołuje działanie osmotyczne i przeciwgrzybiczne soli krzemu. Zapobiega uszkodzeniom fizycznym i mechanicznym poprzez zwiększenie odporności błony komórkowej, co daje zapobieganie przenikaniu grzybni do komórki gospodarza. Natomiast krzem, który jest pobrany z gleby i transportowany do liści, dodatkowo reguluje produkcję genów związanych z utlenieniem i syntezą fitoaleksyn. Jest to także działanie przeciwgrzybowe oraz poprawia odporność indukowaną w liściach.
Dzięki tym funkcjom poprawiamy ogólną odporność na wszystkie patogeny atakujące rośliny. Krzem zawarty w nawozie Barier SICA zastosowany przez fertygację do gleby zostaje przekształcony do kwasu monokrzemowego, dzięki czemu może być pobrany przez korzenie i transportowany w ksylemie. Podczas respiracji dochodzi do usunięcia nadmiaru wody, a krzem zostaje skrystalizowany w ścianach komórkowych, tworząc ochronną barierę. Dzięki czemu roślina uzyskuje mechaniczną odporność na patogeny i szkodniki. I na tych zdjęciach widać te kryształy krzemu w tkankach, które zostały zakumulowane. Na koniec chciałbym zaprezentować doświadczenia z Meksyku, które były przeprowadzane na plantacjach truskawek. Porównywano zabiegi saletrą wapniową przez fertygację, barier z saletrą wapniową oraz barier przez fertygację, nawożenie dolistne z saletrą wapniową. Oceniano masę owoców. I wyniki przedstawione są następująco. Średnia masa 20 owoców. Mamy tutaj pierwsza kombinacja, druga kombinacja i trzecia kombinacja. Widać znaczącą różnicę stosowania produktu barier do standardowego nawożenia. Kolejnym doświadczeniem jest uprawa malin i stosowanie produktu barier SICA przez fertygację i dolistnie versus saletra wapniowa. Zostały oceniane plon, Brix, trwałość pozbiorcza oraz twardość owoców. Zabiegi przeprowadzone to łącznie 12 litrów na hektar co 10 dni w glebie, dwa powtórzenia, plus 1 litr co 7 dni, 3 powtórzenia. Kontrola to było około 15 kg saletry wapniowej co 10 dni, dwa powtórzenia. Poziom Brix, proszę zauważyć, jak średnia się zmieniła w porównaniu do kontroli. Następnie jakość owoców w trakcie zbioru, liczba owoców do kontroli, liczba przyjrzałych owoców, ich procent oraz plon handlowy. Tutaj jest przedstawiona jakość owoców po 21 godzinach od zbioru. Można sprawdzić na zdjęciach kontrola oraz wyniki. Kolejnym doświadczeniem jest wynik doświadczeń przeprowadzonych na Uniwersytecie Przyrodniczym w Lublinie, jak barier wpływa na ograniczenie populacji przędziorków plantacji truskawek. Tak wyglądało doświadczenie. Była kontrola bez jakichkolwiek zabiegów ochronnych, ochrona chemiczna, trzy zabiegi preparatem barier oraz łączenie zabiegów chemicznych plus barier.
Wyniki prezentują się następująco. Widać, że niebieska linia to poziom ruchomych stadii rozwojowych przędziorka jest bardzo wysoka, natomiast linia szara i żółta znacząco obniżają ruchliwość dorosłych oraz larw i nimf przędziorka. Natomiast dodatkowo zbadano liczbę złożonych jaj na liściach truskawek i tak samo wynik był znacząco obniżający ilość składanych jaj. Dzięki temu możemy przyjąć, że stosowanie prewencyjne barier znacząco wpływa na ruchliwość postaci dorosłych oraz ilość składanych jaj przędziorka chmielowca. Dziękuję bardzo.